Willy. Spokój, Willy. Mam nadzieję, że to było słychać. Dla wyjaśnienia powiem tylko, że jestem na wysokości, proszę, nie wiem, co to jest, niedaleko Sochaczewa. Jeszcze raz spróbujemy. Willy, spokój. Tym razem poszło płynnie, no ale poprzedni widzieliście. Z pozdrowieniami dla pana serwisanta, który wczoraj stwierdził mi, że przejechał 550 km i nie zauważył nic szczególnego. Ja jestem 50 km od domu. Wczoraj odebrałem auto z serwisu. Nie przejechałem nawet 100 km. Dziękuję, pozdrawiam ode mnie i Williego. <laughs>